Kolejne wydanie tygodnika Monitor trafia w Wasze ręce. Ukazujemy się systematycznie i bez przerwy. Dziękujemy za wsparcie czytelnikom i sponsorom, a w zamian, jak zawsze, staramy się dokładnie informować, wyjaśniać, radzić i pomagać. Choćby próbując odpowiedzieć na teoretyczne pytanie, co by było, gdyby zbliżające się wybory zostały opóźnione, odwołane lub z powodu panującej pandemii odbyły się na innych zasadach. Okazuje się, że prawo jest zagmatwane, a odpowiedź prosta wcale nie jest. Od zawiłości praw federalnych, stanowych i zapisów konstytucji można dostać zawrotu głowy i powinniśmy chyba cieszyć się, że do tej pory w praktyce nie musieliśmy stawić takiej ewentualności czoła, bo prawdopodobnie zapanowałby niezły chaos. Śmiertelność i komplikacje związane z COVID-19 najczęściej bagatelizują ci, którzy z tą chorobą nie mieli jeszcze nic wspólnego. Wśród osób, które zostały zarażone i stanowiły tzw. ciężkie przypadki, często mówi się o wyzwaniach, z jakimi spotykają się po wyzdrowieniu. Niektórzy wymagają długiej rehabilitacji, by móc chodzić, rozmawiać i normalnie funkcjonować. Większość chorych na szczęście tego nie doświadcza, ale dla tysięcy osób opuszczających szpitale pokonanie choroby jest tylko pierwszym etapem w powrocie do zdrowia. Więcej w ostatnim wydaniu naszego tygodnika. Pozostając przy temacie pandemii, warto wspomnieć, że Illinois będzie jednym z pierwszych 6 stanów, do których trafi Remdesivir, eksperymentalny lek przeciwwirusowy, który w badaniach klinicznych łagodził i skracał objawy choroby, nazywany często nadzieją dla chorych. O tym, jak działa, kto go może otrzymać i czy będzie powszechnie dostępny w ostatnim wydaniu Monitora. Również o tym, że różne urzędy i instytucje starają się nam nieco zmniejszyć wydatki w okresie problemów ekonomicznych. Powiat Cook na przykład dołączył do innych i poczeka nawet 2 miesiące ze spłatami drugiej raty podatku od nieruchomości bez naliczania kar, a sekretarz stanu nie będzie przez jakiś czas domagał się wykupywania wygasłych naklejek na rejestracje samochodowe. Głównie dlatego, że jego biura są zamknięte i nie bardzo jest gdzie je kupić. W tym tygodniu Andrzej Kulka zachęca do bliższego poznania mieszkańców parku Yellowstone, a Tomasz Leszkowicz przypomina o zbliżającej się 100. rocznicy urodzin Karola Wojtyły. To tylko mała cząstka z wielu poruszonych w tym tygodniu tematów. Jak zawsze felietony, porady i bogaty dział ogłoszeń drobnych, uzupełnianych każdego dnia i dostępnych nieustannie na naszej stronie internetowej. Tam również więcej informacji na bliskie nam tematy lokalne. Zapraszamy, pozdrawiamy.